Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, Stwórco wszystkich rzeczy, który władasz przestworzami, jasnym blaskiem dnie ozdabiasz, darem snu napełniasz noce. Niech spoczynek nam przywróci sprawność znużonego ciała. Myśl odświeży, a sumienie niech ukoi łaską skruchy. Za miniony dzień składamy dzięki na początku nocy. Ty nam pomóż swoją łaską być wiernymi Tobie, Boże. Ciebie niechaj dusza sławi, Ciebie pieśnią głos wychwala, Ciebie trzeźwy umysł wielbi, Ciebie czyste serce kocha. Gdy głęboki mrok pochłonie blaski światła słonecznego, niech mu wiara się nie podda, lecz jaśnieje wśród ciemności. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Wszechmogący Boże, bądź z nami tej nocy, abyśmy jutro z Twoją pomocą wstali i radowali się ze zmartwychwstania Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Jezus zawsze jest z Tobą, bez względu na to, jaki jest dzień. Niech Jezus Chrystus umocni Cię w światłości, miłością i nadzieją napełni Twoje serce.
Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Panie, naucz nas światłem dla siebie być, pokochać w sobie to, co może trudne jest, zrozumieć miłość w nas, ukochać prosty gest, uśmiechu jasny blask, przyjaznych dłoni dar, otwarte serca drzwi, bo w nich Twa miłość trwa. Panie nasz, Boże nasz, naucz nas światłem dla siebie być. Wielbimy Ciebie, Odkupicielu, i Twego Ojca z płomiennym duchem. Niech będzie chwała przez wieczność całą Najświętszej Trójcy. Wielbimy Ciebie, Odkupicielu, i Twego Ojca z płomiennym duchem. Niech będzie chwała przez wieczność całą Najświętszej Trójcy. Wielbimy Ciebie, Odkupicielu, wielbimy Ciebie, Odkupicielu, wielbimy Ciebie, Odkupicielu, wielbimy Ciebie, Odkupicielu.